Było parne, lipcowe popołudnie. Zegar na wyświetlaczu autobusu linii 185 pokazywał godzinę 16:30, godzina szczytu. Ludzie wracali z pracy, zmęczeni, spoceni, marząc tylko o chłodnym prysznicu i obiedzie. W pojeździe panował ścisk. Na przystanku przy placu bankowym do środka wcisnęła się ona, Iwona. Kobieta około 40, która wyglądała, jakby pomyliła autobus z limuzyną. Miała na sobie nieskazitelnie biały kostium, wielkie ciemne okulary i drogą torebkę przewieszoną przez ramię. Już od progu dała o sobie znać. Niech się pan tak nie rozpycha, warknęła na starszego mężczyznę o lasce, który próbował ustąpić jej miejsca, ale nie miał gdzie się cofnąć. Co za bydło! Człowiek nawet nie może spokojnie wejść. Iwona przepchnęła się łokciami w stronę kabiny kierowcy. Autobus stał jeszcze chwilę na przystanku, czekając, aż pasażerowie domkną drzwi. Panie kierowco! Krzyknęła Iwona, pukając agresywnie w szybę kabiny swoim złotym pierścionkiem. Ruszamy dzisiaj. Czy będziemy tak stać do jutra? Płacę za bilet 4,40 zł i wymagam punktualności. Spieszę się na zabieg kosmetyczny. Kierowca starszy, siwy pan o imieniu Andrzej, westchnął ciężko. Widział takich dam tysiące. Proszę pani, drzwi muszą się zamknąć. Proszę się odsunąć od fotokomórki, powiedział spokojnie przez mikrofon. Nie będzie mnie pan pouczał, oburzyła się Iwona, odwracając się do reszty pasażerów z miną męczennicy. Słyszeliście państwo? Co za bezczelność. W tym kraju nikt nie potrafi pracować. Gdybym ja tak pracowała w mojej firmie, to bym zbankrutowała w jeden dzień. Stanęła na środku przejścia, szeroko rozstawiając nogi, żeby utrzymać równowagę na szpilkach. Wyjęła telefon i zaczęła głośno, ostentacyjnie rozmawiać ze swoją przyjaciółką, nie zważając na to, że pół autobusu słyszy o jej problemach z manikiurzystką i o tym, jak bardzo nienawidzi komunikacji dla biedoty, którą musi jechać tylko dlatego, że jej SUV jest w serwisie. Obok niej stał młody chłopak, Tomek. Miał może 18 lat, ubrany w szarą bluzę z kapturem, mimo upału i luźne dresowe spodnie. Na uszach miał duże słuchawki i patrzył w okno, starając się być niewidzialnym. Dla Iwony był jednak idealnym celem. Autobus gwałtownie zahamował przed światłami. Pasażerowie polecieli do przodu. Iwona zachwiała się i wpadła prosto na stojącego obok Tomka. Uważaj, jak stoisz, łajzo! Krzyknęła, otrzepując rękaw marynarki, jakby chłopak był trendowaty. Tomek tylko mruknął ciche przepraszam, choć to nie była jego wina, i przesunął się jeszcze bardziej w kąt. Iwona poprawiła torebkę. Nagle jej twarz stężała. Zaczęła gorączkowo macać się po kieszeniach marynarki. Potem zajrzała do otwartej torebki. Jej oczy zrobiły się wielkie, a na czole pojawiła się żyła. Mój telefon, szepnęła, a potem wrzasnęła na całe gardło. Gdzie jest mój telefon? W autobusie zapadła cisza. Wszyscy patrzyli na elegancką kobietę, która wpadła w furię.
Iwona rozejrzała się dzikim wzrokiem i jej spojrzenie padło na Tomka. Na jego bluzę z kapturem. Na jego dłonie schowane w kieszeniach. W jej głowie werdykt zapadł w ułamku sekundy. Dresiarz równa się złodziej. Ty gnoju! Wrzasnęła, doskakując do chłopaka i łapiąc go za ramię. Oddawaj go! Tomek zdjął słuchawki, przerażony. Ale co? O co chodzi? Zapytał drżącym głosem. Nie udawaj niewiniątka. Ukradłeś mój telefon. Przed chwilą jak na mnie wpadłeś. Czułam, jak grzebiesz mi w torebce. Oddawaj telefon, bo wezwę policję. Proszę pani, ja nic nie mam. Tomek podniósł ręce do góry w geście poddania. Mam tylko swój... Kłamiesz. Iwona była w amoku. Szarpała chłopaka za bluzę tak mocno, że aż materiał trzeszczał. Kierowca! Zamknąć drzwi! Mamy tu złodzieja! Nikt nie wychodzi! Ludzie zaczęli szeptać. Niektórzy patrzyli na Tomka podejrzliwie. W końcu wyglądał jak typowy nastolatek z osiedla, a ona wyglądała na kobietę sukcesu. Stereotypy działały. Niech pan odda, jak pan wziął, rzuciła jakaś starsza pani z zakupami. Taki młody, a już kradnie. Wstyd. Tomek był czerwony jak burak. Przysięgam, nic nie wziąłem. Mogę pokazać kieszenie. To pokazuj, wrzeszczała Iwona. Wyjmuj wszystko. Pewnie już go wyłączyłeś, cwaniaczku. W tym momencie dwie młode dziewczyny siedzące kawałek dalej wyciągnęły swoje telefony. Nie dzwoniły jednak na policję. Włączyły nagrywanie wideo. Czuły, że ta sytuacja zaraz wymknie się spod kontroli. Sytuacja była napięta do granic możliwości. Iwona wyrwała Tomkowi jego plecak i wysypała całą zawartość na brudną podłogę autobusu. Zeszyty, kanapki w folii, strój na WF, stary piórnik. Wszystko walało się pod nogami pasażerów. Gdzie go schowałeś? W gaciach? Krzyczała, kopiąc jego rzeczy. To jest telefon za 7000 złotych. Nie wypłacisz się do końca życia, biedaku. Tomek miał łzy w oczach. Klęczał na podłodze, próbując zbierać swoje rzeczy. Był publicznie upokorzony, zdeptany. Proszę pani, proszę przestać, łkał cicho. Wtedy wstał wysoki mężczyzna w garniturze, który obserwował sytuację od początku. Przepraszam, powiedział donośnym głosem, przebijając się przez krzyki Iwony. Czy nie prościej byłoby zadzwonić na pani numer? Jeśli chłopak go ma, to usłyszymy dzwonek. Iwona prychnęła pogardliwie. Myśli pan, że on jest głupi? Na pewno go wyciszył albo wyłączył. To są zawodowcy. Spróbujmy, nalegał mężczyzna. Jaki jest numer? Iwona, pewna swego, podała numer. Mężczyzna wybrał cyfry na swoim smartfonie i wcisnął zieloną słuchawkę. Wszyscy wstrzymali oddech. W autobusie panowała absolutna cisza. Słychać było tylko szum silnika. Jeden sygnał, drugi sygnał. I nagle, tuż obok Iwony, rozległa się głośna, skoczna melodia.
Ona tańczy dla mnie. Dźwięk nie dochodził jednak od strony Tomka. Dźwięk dochodził z wewnętrznej kieszeni marynarki Iwony. Tej samej marynarki, którą miała na sobie. Wszystkie oczy zwróciły się na nią. Iwona zbladła. Jej ręka powoli, jakby sparaliżowana, powędrowała do wewnętrznej kieszeni. Wyciągnęła z niej swój lśniący, drogi telefon. Okazało się, że w amoku i pośpiechu włożyła go do innej kieszeni niż zwykle i po prostu o tym zapomniała. Muzyka grała jeszcze przez chwilę, po czym mężczyzna się rozłączył. Zapadła cisza ciężka jak ołów. O, wydukała Iwona, znalazł się. Musiał mi go podrzucić. Tak, na pewno mi go podrzucił z powrotem, jak się wystraszył. Tłum jednak nie kupił tej bajeczki. Atmosfera zmieniła się w sekundę. Ludzie, którzy przed chwilą patrzyli wilkiem na Tomka, teraz patrzyli z nienawiścią na Iwonę. Podrzucił do wewnętrznej kieszeni zapiętej marynarki? Zapytał mężczyzna z drwiną. Proszę pani, niech pani chociaż ma godność przeprosić. Iwona rozejrzała się. Zobaczyła wycelowane w siebie obiektywy telefonów. Zobaczyła pogardę w oczach pasażerów. Zamiast przeprosić, zadarła nos do góry. Nie będę z wami rozmawiać. To wszystko przez ten tłok. Kierowca, otwierać drzwi. Wysiadam. Tu śmierdzi. Autobus zatrzymał się na przystanku. Iwona wybiegła z niego jak oparzona, potykając się o własne nogi, przy akompaniamencie gwizdów i buczenia pasażerów. Właścicielka to agresorka. Oskarża niewinnych ludzi. Bałabym się tam kupić suknię, bo jeszcze oskarży mnie o kradzież welonu. Pisały niedoszłe klientki. 3 dni później pod salonem Iwony pojawiła się lokalna telewizja. Chcieli zapytać o komentarz. Iwona zamknęła się w środku i zasłoniła witryny roletami, ale to nie pomogło. Klienci odwoływali przymiarki. Dostawcy zrywali umowy, nie chcąc być kojarzeni z autobusową furiatką. A Tomek? Tomek stał się lokalnym bohaterem. Mężczyzna z autobusu, który okazał się prawnikiem, zaoferował mu darmową pomoc w wytoczeniu Iwonie procesu o naruszenie dóbr osobistych i publiczne zniesławienie. Sąd przyznał Tomkowi 10 tysięcy złotych zadośćuczynienia. Iwona musiała zamknąć swój wymarzony salon z powodu braku klientów. Ostatnio widziano ją, jak pracuje w magazynie na obrzeżach miasta, gdzie nikt jej nie widzi i gdzie nie ma kontaktu z klientami. Jeździ tam autobusem. I podobno za każdym razem, gdy wchodzi do środka, sprawdza 3 razy, czy ma telefon i stoi cicho w kącie ze spuszczoną głową. Ta historia pokazuje starą prawdę. Nie czyń drugiemu, co tobie niemiłe. Pycha i arogancja to najgorsze cechy, które potrafią zniszczyć życie w mgnieniu oka. Iwona oceniła Tomka po bluzie z kapturem, zapominając, że prawdziwą klasę człowieka poznaje się po jego zachowaniu, a nie po ubraniu czy marce telefonu.
Dziś, w dobie kamer w każdym telefonie, zło nie pozostaje ukryte. Karma wraca szybciej niż kiedykolwiek. Moi drodzy, budujmy świat oparty na szacunku, a nie na bezpodstawnych oskarżeniach. Jeśli stoicie po stronie Tomka i uważacie, że kara dla Iwony była zasłużona, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. Nie zapomnijcie też kliknąć przycisku subskrybuj, by nie przegapić kolejnych historii z życia wziętych. Próbujemy dobić 1000 subskrypcji. Pomóż nam, tak niewiele dla ciebie, a dla nas dużo znaczy. Do usłyszenia.